Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Poprzedniego vloga skończyłam na tym, że opowiedziałam Wam o zabiegu, który właśnie wtedy został przeprowadzony na mojej twarzy. Jest to troszkę inwazyjny zabieg, ponieważ jest to około dwa tysiące nakłuć na twarz, szyję i dekolt. Pojawiły się kropelki krwi, co Was czasami dziwiło, no ale skoro są nakłucia, to i ta krew może się pojawić. No i był to drugi zabieg z serii trzech zabiegów planowanych dla mnie. I po pierwszym zabiegu możecie wrócić do kilku vlogów do tyłu, było to w listopadzie. Po pierwszym zabiegu następnego dnia moja twarz była spuchnięta, czerwona, tkliwa. Wiecie, nie umiałam nawet tej twarzy dotknąć, ponieważ ta skóra mnie po prostu bolała. A tym razem zauważam lekkie opuchnięcie, ale moja twarz, szyja i dekolt wyglądają dużo, dużo lepiej. Jest lekkie opuchnięcie i lekkie zaczerwienienie, no i nie ma takiej mocnej tkliwości, czyli mogę normalnie, spokojnie tą twarz umyć, nałożyć krem, lekko, wiecie, docisnąć, nie ma z tym problemu. Ostatnio właśnie to był dla mnie dramat, jak ja musiałam krem po prostu na twarzy rozprowadzić. Mnie to po prostu bolało. No i wiecie co? No i tak się trochę zaniepokoiłam tym, szczerze powiem. E, I zaraz napisałam do mojej Moniki e, z pytaniem, czy ten drugi zabieg zadziałał tak samo mocno jak ten pierwszy, czy może właśnie to, że ta twarz wygląda całkiem inaczej, moje odczucia są, są inne, no to czy to nie znaczy tyle, że ten zabieg mniej działa? Ale ona wyprowadziła mnie z błędu, powiedziała, że wszystkie panie tym się martwią i wszystkie zadają jej to pytanie. A z racji tego, że wczoraj po prostu już po zabiegu nie miałam aż tak dużo czasu, bo pędziłam na pociąg, to ona mi po prostu tego nie wytłumaczyła. Ale po drugim i po trzecim zabiegu ta skóra reaguje dużo mniej, ponieważ po pierwszym zabiegu już tam gęstość skóry jest większa, więc skóra reaguje inaczej. Więc bardzo dobrze, bo nie dość, że ten drugi zabieg mnie nie bolał, to jeszcze po tym zabiegu moje odczucia są dużo, dużo lepsze niż po pierwszym, więc ja już jestem całkowicie spokojna i czekam teraz na efekty. Moja skóra powinna być po kilku miesiącach odmłodzona, zdecydowanie e, gęstość tej skóry powinna być lepsza, e, powinny być zminimalizowane zmarszczki. Tutaj szczególnie zależało mi na okolicy e, koło oczu i tutaj te bruzdy nosowo-wargowe. No i chciałam też, aby chomiczki, które no są u mnie widoczne, zdecydowanie się zmniejszyły, więc na taki efekt liczę i na taki efekt czekam. Piszcie w komentarzach, jakie Wy macie za sobą zabiegi, czy warto się nad nimi zastanowić. Chodzi mi właściwie o takie zabiegi, wiecie, odmładzające, poprawiające gęstość. No, szukam jakichś informacji, bo szczerze powiem, ten temat zaczął mnie coraz bardziej interesować. Nie chcę robić żadnych operacji plastycznych, ponieważ to już jest duża inwazja w organizm. Chciałabym się skupić na takich zabiegach kosmetologicznych. Więc jeżeli macie coś do polecenia, to piszcie w komentarzach. Chętnie poczytam na ten temat więcej. Postarałam się i jest bardzo instagramowo. Jaglanka z malinami, z dodatkiem bananów, płatków migdałowych i orzechów włoskich. No, starałam się, żeby, żeby było ładnie, chociaż ta porcja od Tomka jest zdecydowanie ładniejsza, bo tych produktów jest zdecydowanie więcej. U mnie tak ubogo.
To dołóż sobie, nie?
Nie, bo to jest mniej kalorii. Zobacz, ile tu masz kalorii, a ile ja mam kalorii. Cześć kochani, witajcie w niedzielę. Wczoraj mieliśmy taki totalnie spokojny, wyciszający dzień, więc po nagraniu tej jednej czy dwóch scen już się do Was nie odzywałam. Ale to nie jest tak, że spałam czy totalnie nic nie robiłam. Zaczytałam się, kochani. Czytanie kontynuowane, mówiłam o tym w poprzednim vlogu, ale z racji tego, <laughs> że o godzinie siedemnastej, osiemnastej jakoś tak, miałam do przeczytania jeszcze jakieś sto pięćdziesiąt stron, a już bardzo, ale to bardzo chciałam się dowiedzieć, jak potoczyły się losy głównej bohaterki. A pamiętałam przecież o tym, że był nakręcony film, no to poprosiłam mojego Tomka, aby znalazł platformę, na której ten film można obejrzeć. No i tak, włączyliśmy ten film i zobaczyłam go od deski do deski. Mm, Tomek tak nie bardzo, on się tak włączał i wyłączał. Nie zainteresował go ten film totalnie, ale wcale się nie dziwię, bo książka jest zdecydowanie lepsza. Film naprawdę był słaby, nie oddawał tych emocji, nie oddawał tych przygód i nie oddawał życia głównej bohaterki. Film w ogóle nie pokazał, dlaczego główna bohaterka postąpiła albo postępowała tak, a nie inaczej. Film bardzo pobieżnie potraktował książkę. Film mi się nie podobał, także filmu Wam nie polecam, ale książkę tak. Gdzie śpiewają raki. To jest moja polecajka. No i właśnie chciałam powiedzieć o tym, że film jest świetny, książka niekoniecznie. No i dostałam od Was kilka wiadomości, że koniec jest bardzo zaskakujący. No, czy ja wiem, ja tak gdzieś tam z tyłu głowy myślałam, że właśnie to tak się potoczyło, więc ja aż tak bardzo zaskoczona nie byłam. No chyba że książka pokaże inny koniec.
Zobaczymy, bo przede mną jeszcze sto stron, bo dzisiaj przeczytałam jakieś pięćdziesiąt. E, więc e, ja dalej czytam. Moja twarz wygląda tak, jest właściwie bardzo spokojna, chociaż ja dalej smaruję kremami, którymi mam smarować. Mam tylko y, lekką opuchliznę, lekkie zaczerwienienie i bardzo, bardzo minimalną tkliwość. No, to ja y, kończę y, przygotowywać rosół. Y, Muszę jeszcze ugotować makaron na tą moją przepyszną e, zupkę. O, słoneczko zaświeciło, ale ja e, twarz muszę chować przed słońcem, więc e, stanę w cieniu. No i, i zobaczymy, jak się ten dzień potoczy. Ja z racji tego, że ręce miałam też nakłuwane, no to muszę bardzo uważać, więc nigdzie się nie wybieramy. Więc dzisiaj ten weekend odpoczywamy, po prostu chillujemy bardzo.
Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witamy was w poniedziałek, jest yy, piętnastego stycznia, piętnasty dzień stycznia i przyjechaliśmy właśnie z Kevinem do rodziców. Mama tutaj jest też, także się przywitaj.
Dzień dobry.
Twoja mama dzisiaj jest hejterem naszych zakupów.
Tak, mama zhejtowała nasze zakupy. Kupiliśmy sobie świeży chlebek w Lidlu, pełnoziarnisty, kupiliśmy sobie polędwiczkę, kupiliśmy sobie łososia, znaczy Kevin sobie kupił, bo ja łososia nie jem. Kupiliśmy herbatkę Earl Grey i Optima Cardio, yy, no obniża cholesterol. Nie mam cholesterolu, ale widziałam u trzech dietetyków na Instagramie, że jest to niby zdrowsze od masła, jest to w ogóle naj, najzdrowsza opcja do śniadania, więc stwierdziłam, że okej.
Ja też nie.
To już jest chyba nasze piąte opakowanie w sumie. Bo był taki czas, że jedliśmy to non stop do kanapek. I mama nas zhejtowała.
I że jemy pomarańczowe mięso.
Po pierwsze, że jest pomarańczowe mięso, mięso, po drugie, że jemy to, a nie masło. No, nie podoba się jej to, co kupiłyśmy.
Po trzecie pieczywo z Lidla. <laughs>
Ty sobie jedz masło, jak masz ochotę. Tucz swoją dupkę.
Będę. Będę jeść masełko, masełko jest dobre. I smaczne, i, i
No to smacznego. A my będziemy jeść to i właśnie sobie robimy śniadanie.
smacznego. A mi coś też zrobicie na śniadanie?
Nie, bo nic pani nie smakuje.
Nie, bo mamy tylko te produkty.
To przewalone.
Suchy biały chleb.
<laughs> Nie no, biały chleb to w ogóle już, z masłem to już w ogóle, mamo, ci serce stanie i, i pójdzie w dupę.
Z masłem. No, biały chleb, biały chleb, biała śmierć.
<laughs> Jak biały cukier, biała sól. <laughs> Kochani, nowy rok, nowa ja. Siedzimy właśnie w naszym y, studiu, e, powiedzmy, tym pokoju, który uważamy za nagrywkowy. I właśnie tutaj próbujemy coś wykombinować ze światłem, z kadrem i tak dalej, ponieważ chcemy nagrywać na mój kanał, nie na mój kanał, na mój profil na Instagramie więcej rolek makijażowych e, i więcej prowadzić takiego lifestyle'u, polecajek, e, więc nowy rok, nowa ja, zmiany, zmiany.
Zmiany w kontencie, w, w sposobie prowadzenia profilu na Instagramie. Na profilu Matko i Córko jesteśmy teraz bardzo aktywne i cały czas coś się tam dzieje. Jak nie wrzucamy rolek śmiesznych, to wrzucamy ładne zdjęcia. E, staramy się cały czas robić jakieś Insta storiesy, e, więc pora się zabrać też za drugi profil, Paulina Błędowska, e, no, na którym do tej pory pojawiały się tylko zdjęcia outfitów wcześniej przygotowane, przemyślane. Było takie chyba zbyt profesjonalne na Instagrama, no nie wiem. E, w każdym razie e, kupiłam takie gwiazdki, e, to będzie takie tło, gdzieś tutaj na tym o, tle e, je powiesimy i będę sobie je zmieniała w zależności e, od koloru, na jaki po prostu będę miała ochotę. No, także będzie takie ładniejsze tło, żeby coś odwracało uwagę, żeby nie było aż tak sztywno i studyjnie. Chciałam kupić po prostu takie paski, um, taką kurtynę świecącą, ale były tylko takie gwiazdki, więc trudno. Jedna taka kurtyna kosztowała siedemnaście złotych. No a mam trzy kolory: złotą, srebrną i rose gold.
I przyszła do nas y, kolejny raz paczka od y, Psi Bufet i mamy tutaj pyszne jedzonko dla naszych y, psiaków.
Robimy Wam unboxing, bo mama w sumie po prostu powiedziała, że mamy kolejny raz paczkę, ale w sumie nie powiedziała, po co to nagrywamy, dlaczego to nagrywamy i o co nam z tą sceną chodzi.
Znaczy ogólnie to chcemy Wam powiedzieć, że na pierwsze dwa zamówienia z Psiego Bufetu macie czterdzieści procent zniżki. Ważne jest to, aby wpisać w odpowiednim miejscu nasz kod OMATKO. I właśnie ten kod daje Wam czterdzieści procent zniżki. A o co chodzi w ogóle z tym psim bufetem? Jest to y, jedzonko dla psiaków. Tą karmę uwielbia jeść Drago. Y, trzęsie się za nią Luna, ale uwielbiają ją też twoje psiaki, prawda?
Tak, bardzo. I Cassie, i Teduś są e, zachwyceni mm, tym jedzeniem. Muszę przyznać, że zabrakło mi jednej saszetki, żeby utrzymać taką ciągłość w podawaniu mm, jedzenia y, psiego bufetu pieskom i Teddy wczoraj nie chciał mi zjeść suchej karmy, ponieważ tak po prostu pokochał psi bufet, e, że jak ten jeden dzień dostał zwykłą karmę, którą wcześniej jadł i ją bardzo lubił, to teraz po prostu wybrzydza i on chce tylko psi bufet jeść. <laughs>
E, ogólnie, kochani, jest to wolno gotowane jedzenie dla naszych psów, w ogóle dla waszych psów też, jeżeli macie psy. E, bardzo polecamy, ponieważ e, składniki, które są zawarte w tej karmie, są łatwo przyswajalne, a smaki też chyba wyjątkowe, ponieważ tak jak mówię, nasze psy po prostu trzęsą e, uszami, jak jedzą. Tak się mówi?
Tak.
Jedzonko przychodzi do nas zamrożone i właśnie aby utrzymać tą niską temperaturę, jest zastosowana dokładna izolacja. Nie wiem, czy cokolwiek teraz słychać. Mam nadzieję, że tak. Mamy tutaj kilka smaków. Tak, tak, psy już się nie mogą doczekać kolacji. Prawda, Drago? Nie, nie zwraca uwagi. Jest takie pyszne jedzonko w zasięgu nosa, że...
Że matka możesz sobie mówić.
<laughs> Dobra, mamy tutaj kilka smaków. Lizne dziczyznę, wołowe lowe. W ogóle lizne dziczyznę i kaczapara to są smaki wyjątkowe i nieczęsto spotykane.
Kaczapara.
Wyciągnij.
Kaczapara i liznę dziczyznę.
No tak, i oprócz właśnie tych wyjątkowych smaków mamy tutaj wołowe lowe. Proszę bardzo. Jest jeszcze...
Proszę bardzo.
Proszę, <laughs> proszę bardzo, tak, tak, bo to właśnie tak ma wybrzmieć. Jest jeszcze karma z kurczakiem i z rybką, ale akurat w mojej paczce tego nie ma.
Coś z rybką.
Akurat Drago nie może jeść kurczaka, na kurczaka jest uczulony, więc po prostu pomijamy ten smak.
Ogólnie, tak jak mówiliśmy, jedzenie przychodzi w takim kartonie i na kartonie tutaj są takie podpowiedzi dotyczące tego, jak przechowywać jedzenie. I tutaj jest informacja, że porcję na siedem dni należy włożyć do lodówki, a pozostałe porcje do zamrażarki. Tutaj jest też informacja o składnikach, że jest to świeże mięsko i warzywa jakości human grade. Posiłki zawierają wszystko, czego potrzebuje piesek. Jest tutaj też informacja o subskrypcji, ponieważ Psi Bufet działa na zasadzie subskrypcji.
Czyli wykupujemy dany plan jedzenia dla naszego psiaka albo naszych psiaków i nie musimy w ogóle o tym pamiętać. Subskrypcja działa nawet wtedy, gdy nam wyleci to z głowy, czyli jedzonko co dwa tygodnie przychodzi pod nasze drzwi.
No i w razie czego właśnie wszystko można zmienić, czyli na przykład datę dostawy, adres dostawy, czy tam posiłki lub porcje na koncie internetowym zaraz po zalogowaniu. E, czyli wszystko jest takie bardzo intuicyjne. Em,
Bardzo dostosowane do nas ludzi.
tak, i do psiaków również. No i tutaj jeszcze jest e, taka informacja, e, że mamy nadzieję, że lubicie przytulaski i buziaczki, ponieważ coś czujemy, że za mm, zamówienie tego pudła dostanie się ich bardzo dużo. Nasze pieski nam się też odwdzięczają i cały czas nas buziaczkują i przytulają. Nie mogą e, od nas odejść.
Zobaczcie, zobaczcie, Drago cały czas pilnuje tego jedzonka i myśli, że teraz dostanie, ale niestety to nie jest ich pora, więc muszą poczekać do kolacji. Dasz radę? Dasz radę poczekać? Dasz radę poczekać? O, myślę, że da.
Chociaż będzie mu ciężko. <laughs>
Nagrałam już dla Was kilka rolek, będę je dzisiaj montować, zobaczymy, czy coś w ogóle mi z tego wyjdzie i czy będę zadowolona. Ja mam taki problem, że jestem bardzo krytyczna, jeżeli chodzi o te moje rolki makijażowe i dużo filmów makijażowych nagrałam i one nigdy nie ujrzały światła dziennego, dlatego że coś mi się tam jednak nie podobało, że wyglądało to jednak nie tak, jak chciałam, a po czasie, jak na nie patrzyłam, na przykład po roku wróciłam do tego filmu albo do jakiegoś kadru z tego filmu, bo gdzieś po prostu go znalazłam, to myślałam sobie, że byłam głupia, że tego nie opublikowałam, no i taka sytuacja miała miejsce parę razy, więc zobaczymy, jak będzie tym razem, czy się odważę i opublikuję, czy nie. No ale myślę sobie, że, że raczej tak, że to nie pójdzie na marne. No chyba że się okaże, że nie ma ostrości, albo nie wiem, źle to wygląda, no to, to wtedy może faktycznie, ale nie no, chyba raczej makijaż wygląda w porządku. Oprócz tego, że mam kilka takich wielgachnych wyprysków, to makijaż jest git. <laughs> No także piję sobie jogurcik. I tak się dzisiaj mamy.
Kochani, no musiałam Wam nagrać tą scenę, ponieważ chwalę go, chwalę go, nieczęsto to robię, no ale dzisiaj go pochwalę. Ostatnio nagrywałyśmy z Pauliną odcinek i to właśnie e, mój Tomek kupował ubrania dla Pauliny, o tym Wam już w poprzednim vlogu e, mówiłyśmy. E, I bardzo mi się spodobał ten płaszcz, który właśnie e, tata Pauliny kupił. I Paulina go zostawiła i w sumie było tak, że ja też będę mogła go pożyczać od niej, ale później sobie pomyślałam, że przecież ja nie mogę być zależna od niej i tak się wahałam, no to może ja też sobie go kupię, może ja też sobie go kupię i wiecie co, i mam go. Ale to nie tak, że ja go sobie kupiłam. Tomek był na zakupach na mieście i wstąpił do Sinsaya i mam swój własny! Dadam, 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 dadam. No, to taką niespodziankę mi zrobił.
Jesteśmy właśnie w Auchan, e, kupujemy takie mini e, bułeczki na burgery, e, bo kupiliśmy też e, <laughs> mini burgery dla mini chłopaka.
Dla mini chłopaka.
Dwa metry chłop. <laughs> No ale dobra. E, kupiliśmy te bułeczki, e, kupiliśmy jeszcze wege nuggetsy i idziemy jeszcze po serek. Odgapiliśmy od Pysi przepis na, e, nie wiem czy fit, ale chyba fit mini burgery.
W sumie nie wiem, czym to się różni, jakbyśmy zrobili te burgery po prostu takie.
No nie wiem, bo one się, no takie malutkie nuggetsy, więc tak, tym to się różni, Kevin.
A nie, bo te nuggetsy są małe i się jeszcze to.
Odgapiliśmy od Pysi przepis, podała nam coś takiego na, na Sylwestra i bardzo nam to smakowało, więc będziemy jedli.
Czekaj, bo coś jeszcze jest. Co to jest?
Nie wiem, coś jak widzisz na sushi? I dzisiaj na kolację moim żabulkom kochanym podaję wołowe lowe. Teddy Cassie kolacja! Mhm. No, Teddy siadł.
Teddy, Cassie, proszę. Zobaczcie, jak wcinają głodomorki moje kochane. Psi bufet, jak widać i słychać, bardzo im smakuje. To jest ważne, żeby podawać swoim zwierzakom karmę, którą lubią, ale to nie jest jedyny ważny aspekt, ponieważ oprócz tego, że karma od psiego bufetu im smakuje, to jeszcze im służy. Po pierwsze, nie mają żadnych wzdęć, nie mają mm, żadnych alergii, nie pojawia się ani na sierści Tedika żadna mm, taka różowa naleciałość, on nie ma żadnych zacieków, nie łzawi, więc wszystko jest w porządku. Jego sierść jest cały czas śnieżno-biała, więc karma mu pasuje. Oba pieski mają dużo siły, no i taka chyba najważniejsza sprawa, która totalnie mnie do psiego bufetu przekonuje i nawet jak nie będziemy mieli współpracy, to na pewno na psim bufecie zostaniemy. I właśnie jest taki jeden powód. I chodzi generalnie o to, że Cassie, nasz Jorczek, piesek, który ma piętnaście lat, mm, zaczął nam wreszcie przybierać na masie ciała. Wcześniej Cassie była wychudzona i ona zawsze ma apetyt, jest w ogóle taka pełna energii, jest przyjazna. W ogóle jeżeli można powiedzieć, że ten pies, że w ogóle jeżeli można opisać psa mianem wesołego, to ona zdecydowanie jest psem wesołym, cały czas chce się bawić, cały czas chce się przytulać, lubi chodzić na spacerki. Jakby jest naprawdę żywotna, mimo swojego wieku nie ma tam większych problemów zdrowotnych. Wiadomo, że jak piesek ma piętnaście lat, to nie zachowuje się tak samo jak taki, który ma trzy, natomiast po niej naprawdę nie widać tego wieku i wielokrotnie jak byliśmy u weterynarza, to pytali się, czy to, czy ja nie kłamię, bo ten pies nie wygląda jak miał piętnaście lat, no bo właśnie jest taka żywotna, żywiołowa i tak dalej. Ale była taka jedna rzecz, która spędzała mi sen z powiek. Odkąd zaczęłam się tym e, pieskiem zajmować, to bardzo martwiło mnie to, że nie przybiera nam na masie. Ona mogła dużo jeść, ona w ogóle cały czas czuje apetyt. Wydaje mi się, że dorównuje w tym Teddykowi, który jest no, w miarę młody, bo ma cztery lata. Naprawdę są na równi z apetytem, jeżeli o to chodzi, a myślałam, że pieski starsze właśnie są wychudzone dlatego, że nie jedzą. Ona po prostu tak jakby tej karmy nie przyswajała i próbowaliśmy karmy różnych marek, próbowaliśmy karmy i mokre, i suche, tak zerkam na nią, patrzę jak zjada i obserwuję, czy na pewno Teddy się nie dobiera do jej miski, dlatego nie patrzę się w obiektyw. Yy, no, bo Teddy już zjadł, a ona się jeszcze męczy. <laughs> No bo Cassie już nie ma ząbków, <laughs> to jest yy, no taki, można powiedzieć, problem, yy, z którym zmaga się ona jako starsza yy, Starsza pani, <laughs> babcinka. No ale, ale generalnie to no, nie ma większych problemów z nią. Tylko że właśnie nie przybrała nam na wadze i zauważyliśmy, że odkąd mm, regularnie na śniadanko i kolację podajemy jej psi bufet, ten problem zniknął. I wydaje się, że w ogóle mm, ma jeszcze więcej energii niż miała, e, jest silniejsza po prostu e, i widać po niej, że troszkę przybrała. To już po prostu nie jest sama skóra i kości. No bardzo się cieszę, że, że zażegnaliśmy ten problem i jestem bardzo szczęśliwa, że spróbowaliśmy pieski na tą karmę przerzucić i w ogóle my zanim podjęłyśmy współpracę z psim bufetem, to chciałyśmy właśnie zaobserwować, jak nasze psy reagują na tą karmę, czy ona na pewno jest dobra, czy na pewno możemy ją polecić. I wiecie co, myślę, że to, że piesek nam przybrał, to, że jakby ten no, spory problem, który mieliśmy, zniknął tylko przez to, że zmieniliśmy karmę i ona naprawdę jest przez nią przyswajalna, no to jest powód, przez który możemy Wam ten psi bufet z czystym sumieniem e, polecić. Mamy fajny kod, możecie sobie przetestować tą karmę z czterdziestoprocentową zniżką na pierwsze dwa zamówienia. To jest naprawdę bardzo fajna okazja. No, ja sama z niej skorzystam, sama będę psi bufet zaraz zamawiała. E, widzimy się za moment w naszej kuchni ponownie, bo kolację teraz zjadły pieski, no ale przed kolacją jesteśmy jeszcze my z Kevinem, więc zaraz będę robiła te pyszne burgerki. No i tutaj są już gotowe burgerki dla Kevina z sosem barbecue, a tu są burgerki dla mnie. Na pewno są pyszne.